Doskonale rozumiem, że ten serial ma tyle samo zwolenników, co przeciwników, no powiedzmy, no bo są cliffhangery, no bo są zaskakujące zwroty akcji, których jest tutaj naprawdę mnóstwo, no bo są dziury fabularne i w sumie to tak naprawdę już nie chodzi o to, kto zabił Sarę, a o inne kwestie, o inne tajemnice rodu Lazcano. I właściwie co z tego, skoro to ma być grzeszna przyjemność, w której chodzi o to, kto tak naprawdę jest tutaj zły. Cześć, z tej strony Ola i będę dzisiaj recenzować drugi sezon meksykańskiego serialu pod tytułem Kto zabił Sarę, chociaż tak naprawdę nie chodzi tutaj tylko o Sarę. I ten serial, tak jak gwoli ścisłości, wyszedł spod ręki Valenzueli, niejakiego Valenzueli, a w roli głównej pojawia się tutaj Manolo Cardona. I tak tytułem przypomnienia, o co tutaj w ogóle chodzi, mamy Alexa, czyli właśnie Manolo Cardonę, który wyszedł z więzienia po tym, jak został niesłusznie oskarżony i szuka zemsty i szuka tego, kto zabił jego siostrę Sarę. No więc mamy tutaj nawiązanie do tytułu, ale właściwie na tym nawiązania do tytułu się kończą, bo ta tytułowa Sara jest takim spoiwem tych wątków, a tak naprawdę chodzi o znacznie więcej, o więcej sekretów, o zemstę i tak jak wspomniałam we wstępie, o to, kto tutaj tak naprawdę jest zły, bo wydaje mi się, że w tej historii nie ma tak naprawdę takich czysto dobrych bohaterów. I jeżeli myślicie, że w drugim sezonie będzie w końcu więcej Sary, no to grubo się mylicie, bo chodzi o sekrety. Cały czas zemsta, sekrety i źli ludzie. I w tej recenzji chciałam się skoncentrować głównie na kwestiach spoilerowych, ale pojawia się też kilka moich wniosków, o których opowiem zaraz, bo najpierw chciałam zaprosić do subskrybowania tego kanału, ponieważ pojawiają się tutaj różne recenzje, właśnie głównie filmów i seriali, pojawiają się niedługo recenzje książek, wrócę do tego w końcu i jeżeli chodzi o filmy i seriale, to recenzje są szybko po premierach. No i pewnie recenzja tego serialu też by była szybciej, ale wciągnął mnie troszeczkę mniej niż pierwszy sezon. Nie oznacza to jednak, że jest jakiś bardzo słaby, po prostu znamy już chwyty twórców, wiemy, czym będzie nas raczył Valenzuela, wiemy, że będzie tutaj mnóstwo zwrotów akcji, wiemy, że każdy odcinek zakończy się cliffhangerem i będziemy chcieli więcej i więcej, bo to poczucie zaintrygowania jest nadal na bardzo wysokim poziomie, niezmiennie, ale skoro znamy te chwyty, które są momentami tanie, no to ogląda się ten serial, ten drugi sezon z nieco mniejszym zaciekawieniem, ale nadal jest to grzeszna przyjemność, nadal uważam, że warto zawiesić oko, tylko że to nie jest tak, że włączycie sobie ten serial i pójdziecie sobie zrobić kanapkę, No bo to tak nie działa, tutaj trzeba być całkowicie skoncentrowanym cały czas na tych wydarzeniach, bo wychodzą różne smaczki i twórcy cały czas ciągle zmuszają nas do kombinowania, kminienia, o co tutaj tak naprawdę chodzi, kto za tym wszystkim stoi i czy chodzi tu w ogóle o Sarę. Być może również ten drugi sezon podobał mi się trochę mniej, bo mamy tutaj strasznie dużo tragizmu. Ten tragizm jest tutaj uzasadniony, zwłaszcza jeżeli weźmiemy pod uwagę ostatnią scenę tego sezonu, która, co za żaden spoiler, zapowiada trzeci sezon, to wydaje mi się, że jest tego trochę za dużo, za dużo opłakiwania postaci, bardzo dużo osób tutaj ginie, mamy straszny rozlew krwi i okej, jest to uzasadnione, twórcy w ten sposób chcą nam coś pokazać, ale mimo wszystko mogli sobie trochę darować, bo ja czułam momentami przesyt. Tak samo przesyt tych zwrotów akcji. W pierwszym sezonie, który był dłuższy, miał 10 odcinków, wydaje mi się, że było to bardziej wyważone. Tutaj te 8 odcinków jest wypchanych akcją, sekretami, to wszystko nagle wychodzi na jaw, jesteśmy bombardowani i czasami można się poczuć trochę przytłoczonym tym, co się dzieje. No ale zapowiadałam, że będzie to recenzja spoilerowa i właśnie teraz pojawiają się spoilery, więc jeżeli jeszcze nie oglądałaś albo nie oglądałeś tego serialu, proszę przewiń dalej, bo nie chcę nikogo mieć na sumieniu. I tak jak wcześniej wspomniałam, dla mnie to jest historia o złych ludziach. Tu tak naprawdę nie ma nikogo dobrego, tak czysto dobrego. Okej, to są odcienie szarości, nie chcę nikogo tak skreślać, ale ten serial ujawnia te złe twarze naszych bohaterów, mimo że w pierwszym sezonie wydawało się, że raczej będą dobrymi ludźmi albo będą mieli chociaż jakieś przebłyski, a tu nie. Jednak ten gen rodu Lazcano, jeżeli w ogóle można się tak wyrazić, on bardzo wpływa na wszystkich, którzy noszą to nazwisko. No i właśnie chciałam zwrócić uwagę na wątek Mariany, na jedną ze scen, która uważam, że jest jedną z lepszych, jeżeli nie najlepszą w tym sezonie. Chodzi mi o to, że Mariana jest postacią zepsutą do szpiku kości, jest strasznie irytująca i dopada ją kara. I mamy tutaj taką bardzo ciekawą scenę, trochę horrorową, w której nawiedzają ją demony przeszłości, demony osób, które zamordowała albo które po prostu zginęły, ale krew jest również na jej rękach. I mamy tutaj towarzyszące migające światła, trochę czerwieni i wydaje mi się, że to jest bardzo dobre podsumowanie jej wątku, to wskazanie kary, która ją dopada. Bo właśnie temat zbrodni i kary jest tutaj bardzo zgrabnie wpleciony i wykorzystany. Właśnie dobrze jest to widoczne na przykładzie członków rodu Lazcano, na przykładzie Rodolfo, który miota się między swoją jedną a drugą twarzą. Bo z jednej strony jest zrozpaczony, ponieważ Alex stale przypomina mu o Sarze. O Sarze, którą kochał i to tak prawdziwie kochał i on sobie z tym nie radzi, nie radzi sobie z tym uczuciem i dlatego odsłania się ta jego druga twarz, ta twarz Cezara, jego ojca. I on zaczyna zachowywać się właśnie jak on, stopniowo, najpierw w mowie, potem w gestach, potem zaczyna brać więcej narkotyków, ucieka w seks.
I dopiero później dociera do niego, że zamienia się właśnie w Cezara i nie powinien, ale on mimo wszystko cały czas się miota. Jest ta walka bohatera, która moim zdaniem jest całkiem zgrabnie przedstawiona. Też warto zwrócić uwagę na wątek drugiego brata, Szemy, który moim zdaniem jest tutaj jednym z dobrych bohaterów, właśnie tych dobrych, którzy chcą czynić dobro, ale im nie wychodzi. On chciał uciec przed tym genem Lazcano, ale po powrocie to wszystko wraca i wraca ze zdwojoną siłą i dlatego mamy tutaj ofiarę w postaci Lorenzo. I to też pokazuje, że wszystko, czego ludzie z rodu Lazcano się dotkną, to wszystko się rozpada, niszczeje, płonie. No i właśnie, a propos płomieni, to dla mnie najbardziej zaskakującym wątkiem jest wątek Elizy. Elizy, która wydawała się taką dobrą duszą w pierwszym sezonie. Okej, miała tam swoje wady, też się miotała jak Rodolfo, ale jednak zależało jej na sprawiedliwości. Ale teraz kropla przelała czarę goryczy i ona podpala to kasyno i nawet jest zbliżenie na jej twarz ogarniętą szaleństwem, bo jej się podoba ten ogień. I dla mnie to jest niesamowicie przerażające, bo nawet ona nie jest w stanie przed tym uciec, nawet w niej budzi się to zło, to szaleństwo. I też pojawiło się u mnie takie pytanie, no bo pierwszy sezon zakończył się takim cliffhangerem o tym, że Sara wiodła podwójne życie i wyszło na to, że miała schizofrenię. A w sumie to pojawia się pytanie, czy to nie jest tak, że wszyscy z rodu Lazcano mają jakiś problem psychiczny. I w sumie to nic dziwnego, skoro Eliza, gdy była dzieckiem, trafiła do tego strasznego miejsca, gdzie Sergio znęcał się nad kobietami. Więc ma tę skazę na psychice i ta skaza się ujawnia i ona nie jest w stanie przed tym uciec. I w ogóle to też byłoby trudne, bo oni wszyscy wychowywali się w takich fatalnych warunkach, więc nic dziwnego, że kiedy dorośli zachowują się tak, a nie inaczej i ujawniają się te złe zachowania. No ale właśnie, gdzie w tym wszystkim jest miejsce dla Sary? Dla Sary, która spina te wszystkie wydarzenia, które są podobne do wydarzeń z pierwszego sezonu, tylko pojawiają się nawiązania, nowe wątki, nowe perspektywy, między innymi bardzo ważna perspektywa Nicandro, który, jak się okazuje, odpowiada za to wszystko, mimo że Marifer przecięła te linki, o czym dowiadujemy się pod koniec drugiego sezonu, ale akurat to można szybciej wywnioskować, mi to nie popsuło zabawy. W każdym razie dowiadujemy się, że Sara cierpiała na schizofrenię i chciała się tego pozbyć. I w związku z tym na koniec drugiego sezonu dowiadujemy się, że Nicandro przechowuje jakieś tajne akta z meduzą na okładce, co może przywoływać skojarzenia tego, że Sara miała syndrom meduzy, czyli nie wiedziała, kim jest i kim nie jest, że patrząc na swoje oblicze nie mogła odkryć tego, kto w niej siedzi. Czy siedzi w niej gen ojca, który próbował ją zamordować, czy jest sobą po prostu. Ona jest zagubiona i wykorzystuje właśnie to Nicandro z szalonym doktorkiem, którzy, jak się okazuje, prowadzą na niej jakieś dziwne operacje. I ja nadal obstaję przy swoim, że Sara przeżyła ten wypadek, ponieważ nie widzieliśmy ciała w kostnicy, I że później właśnie Nikandro z szalonym doktorkiem prowadzili na niej te swoje badania, operacje, inne zabiegi i dlatego była tym premierowym pacjentem tego właśnie projektu. Projektu Meduza, jak łatwo można się domyślić. I w ogóle to też jest ciekawe, ponieważ cała ta historia nawiązuje do tragedii antycznej, więc nic dziwnego, że pojawiła się tutaj Meduza, syndrom Meduzy, więc to wszystko ładnie się tutaj spina w tej konwencji i wydaje mi się, że pod tym względem twórcy naprawdę dobrze sobie to rozplanowali, ponieważ Sara jest dzieckiem z gwałtu, które nienawidzi mężczyzn, które jest niezdolne do uczuć, niezdolne do miłości, bo nawet mówi Rodolfo, że go kocha, ale ona w ogóle tego nie odczuwa. Ona traktuje mężczyzn jako obiekty, które mają ją przybliżyć do celu. I to też jest takie nawiązanie do mitologii greckiej, bardzo ładnie wplecione w tę historię. Ale ja uważam, że drugi sezon serialu, meksykańskiego serialu Kto zabił Sarę jest naprawdę dobry, na wysokim poziomie, praktycznie na poziomie tego pierwszego, tylko że teraz znamy te wszystkie mechanizmy, zabiegi twórców, przez co może nie jesteśmy aż tak zaintrygowani jak w pierwszym sezonie. Wiemy też, że to są te same wydarzenia, tylko dostajemy coraz to nowsze perspektywy, ale wydaje mi się, że te zabiegi, chociaż dużo osób mówi, że to jest telenowela, pojawiają się w większości kryminałów, między innymi w serialu na podstawie powieści Harlana Cobena, Niewinny. Tam też każdy odcinek kończył się cliffhangerem i one się tak ze sobą łączyły. I okej, ktoś może powiedzieć, że tamten jest lepszy, ale nadal te zabiegi są takie same, tylko trochę inaczej wykorzystane. Także jeżeli podobał Wam się pierwszy sezon, to ja polecam serial Kto zabił Sarę, bo naprawdę można się dobrze bawić. Jest to oczywiście grzeszna przyjemność, ale kto by się tym przejmował. I to by było już wszystko ode mnie. Jeżeli już oglądałaś albo oglądałeś ten serial, no to zapraszam do sekcji komentarzy. Podzielcie się swoją opinią na jego temat, na temat zakończenia. Tylko proszę oznaczcie, że to spoiler, że wasz komentarz jest spoilerem, żeby nikt po prostu się na nie nie nadział, jeżeli szuka po prostu informacji o drugim sezonie. A ja standardowo będę wdzięczna za łapki w górę i subskrypcję kanału. Dzięki!